Co to jest za kurwa?
E.
Nie ma nagrania.
Dzień dobry. Przyszła paczka. Miodoland. Polska. Pasieka u Romana.
Trzeba było na sucho tą paczkę położyć. Mi się lepiej <laughs> rozpakowywał.
Dobra, postaw ją na, na, na tego, na spód. Na ziemię. Delikatnie, delikatnie. Tam trochę. Nie, nie, niby nie ciężkie, ale trochę waży.
No. Wkładamy klocki Lego.
To są
Bo to jest pól.
uliki Mini Plus. Poliuretanu. Daszek. Korpus. O, fajnie wykonane. Różniutkie, prościutkie.
Wkładaj do kupy od razu.
Dobra, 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 potem będę składać. Na razie wyłożymy, co tam jest.
Koniec, nie ma więcej.
Co tam jest? To są uliki weselne. To są uliki weselne. Uliki weselne. Też z poliuretanu. Yy. Też jest kratka pod spodem. Fajnie wykonane. Le, lekutkie. Kółeczka do blokowania wylotka. No oczywiście papierów, no bo to się nie może tuc. A przy tym samym rozpakowaniu pomaga mi młody pszczelarz, syn. Powolutku, powolutku, powolutku. Jest. Te wszystkie dodatki. Tak jest. O. Pół korpusiki, pięć takich, pięć takich.
Tyle tego ma być.
Są daszki, to są dennice. Wszystko. No to potem zaraz będziemy składać, jak to wygląda. Łoczyszczenie. Będziemy malować. Tak jest, to jest daszek. To jest gotowy ulik weselny. O właśnie.
Tam masz kółeczkę, kółeczko. Z tej strony nie ma. Gdzieś tu widziałem.
To to jest wentylacja, tak?
Tak, to jest wentylacja.
To z, z tyłu, z tyłu co to jest?
Kółeczka. Gdzieś tu widziałem. O. Nie, to nie, to na tym.
No inny.
Na tym tutaj chyba.
Zaraz pogubi wszystko, kurwa.
Nic.
No to co, że nagrywamy, kurna?
O, jest kółeczko.
Bez cenzury.
No i obracaj tym kółeczkiem, obracaj.
Co? No to ja wiem, że to tego, to jest, kurwa.
No.
Tylko coś jeszcze się pod spodem się odkręca, to jest parę kółeczek na to.
Tak, tak. To jest parę kółeczek założonych, żeby tego pięć sztuk. Jak mam założyć, o. To by było tyle. Także pozdrawiam firmę Miodoland. I będziemy teraz tutaj składać, malować i szykować do wiosny. Kolorki damy. Pierw przemyjemy to. Rameczki oczywiście. No i czekamy wiosny. Teraz już mogę ramki zamówić. Pozdrawiam wszystkich. I ściskam grabulę. Hej.